To jest yy, yy, i od trzeciej
Pierwsza runda walki o trzecie miejsce. Kto okaże się zwycięzcą? Kto ma silniejsze nerwy? Kto ma silniejszą maszynę? Na sali zaległa cisza. Start. Pierwsza runda. Dokładnie tak.
Bez szans. Mortos bez szans.
No sobie o nich jesteśmy.
Pierwsza runda.
Ale to, je, ale to jeszcze nie koniec. Tu się wszystko może przydarzyć. Mata jest okrągła, a robotów jest...
Bo nawet jak czwarty, praktycznie jak laskami się walimy, to praktycznie ona teraz na nie podważył tej drugiej, pod nas nie podjechał, tylko po tą pierwszą.
Dokładnie tak.
I się na tamtej drugiej przy, przy i tak nas wypchał. Nie tą stroną szwagier, kurno.
Apator kontra Mortos. Runda druga. Wszystko musi być przepisowo. Ludzie patrzą. Start.
Runda numer dwa.
I... Mortos kontra... No, pro, no, no to jest naprawdę...
Ale teraz oni ustawiają się.
To jest naprawdę przeżycie.
Ale oni teraz ustawiają. I nas na nas wprost pojadą i nas letno, kurde no. Chyba, żeby... Miło by było.
I runda trzecia decydująca o jednym punkcie.
Za kim, za kim jesteście? Za kim jesteście? Nie bójcie, za kim jesteście?
A kurde, nie głupie, że sobie tak zrobi, żeby go nie wykrył.
Fight!
I zobaczymy decydujące starcie o brązowy medal.
I koniec tego.